La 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 dee dee dee.
Standardowo zaczynamy dzień od wizyty w publicznej toalecie. Czy też macie wrażenie, że jej życie to jest taki troszkę dzień świstaka? Że codziennie dzieje się dokładnie to samo? Pora coś z tym zrobić. Okej, to jest bardzo interesujące. Jest smutna, ponieważ jest wegetarianką i zjadła mięso, a to jest hot dog. Chociaż kazałam jej upiec wegetariański hot dog. Jako że nasi przyjaciele, <laughs> mimo że ich tutaj zaprosiłam, teleportowali się chyba, zaczęli jednak chodzić do pracy i szkoły, mimo wszystko po tygodniu. Po tygodniu wolnego. Może mieli jakieś wakacje, czy urlop, czy inne święto narodowe. Zanurkujemy sobie po skarb. Zwiększymy sobie nawodnienie i przy okazji może wykopiemy jakieś pieniądze. Przed chwilą anulowałam jej tę interakcję. A dalej wcina. <laughs> Dalej wcina to mięso i ze smutkiem rzuca podkowami na kołek. <laughs> Ta gra mnie rozbraja dzisiaj. Była jakaś aktualizacja i widzę, że jest jeszcze bardziej dziko niż było. Paka, zaprasza mnie do domu. <laughs> Nieokreślony slice of paradise. To brzmi bardzo, ale to bardzo podejrzanie. Ale okej, dobra. Może bierzemy Simów do wspólnej podróży, żeby nie szła tam sama. Okej, tak jak przypuszczałam, <laughs> wspominałam chyba na początku, że aby pomieścić wszystkie parcele publiczne, musiałam wywalić wszystkie domy i mieszkańców wcisnąć do jednego, na jedną parcelę mieszkalną i to jest właśnie ta parcela, na której oni wszyscy mieszkają.
Ah.
Znaczy, przepraszam, są chyba dwie. Jedna z dwóch. Jedna z dwóch parceli mieszkalnych.
Lamita Nimkin.
Pogadajmy sobie w takim razie z Dwaynem, skoro już się tutaj napatoczył.
Oskuya Bonds.
Finica.
No, przy okazji patrzcie, kogo my tu mamy. Pana Makoe.
Oh.
Nim też się zaraz zajmiemy. Pamiętacie, jak ostatnio nas odtrącił? No właśnie. Przyszła pora zemsty.
Say Belka.
Okej, na pewno bardzo ci wygodnie.
Meow Bouchard Boshim.
Aha.
Nerska Shararg.
Aha. Sharuste Halke.
Ibo Chinoka.
Możesz tu podejść? Niestety syreny nie zgłębiły jeszcze tajników działania drabin?
Serio? Do twojej skrzynki pocztowej właśnie wrzucono rachunki. Musisz zapłacić 205 simoleonów? O, dostała awans. Najpierw zajmiemy awansem. Na stanowisko poszukiwaczka zatopionych skarbów. Aloha awansowała i teraz będzie pracować jako poszukiwaczka zatopionych skarbów. Aloha otrzymuje również bonus. Skrzynia skarbów Syrenia. Miłość. Mrał. Ale chciałam zauważyć, że te rachunki to jest jakaś porażka, bo ona jakby mieszka na pustej kuźwa plaży. Jakiś podatek gruntowy czy co? Dobra, opłać. A w międzyczasie przyjrzymy się, jakiż to prezent dostała tym razem od swoich wspaniałomyślnych szefów. Skrzynia skarbów. Była sobie pewnego razu syrena, która marzyła o prawdziwej miłości. Strzała Amora trafiła ją jednak dopiero na widok najbardziej zaniedbanego pirata, jakiego nosił świat. I takiej miłości się spodziewała, ale cóż miała począć w jej obliczu? Kiedy pirat zmarł, zostawił syrenie mapę prowadzącą do ukrytego skarbu. Jaki z tego wniosek? Darowanym skarbem nie warto gardzić, czy to w miłości, czy w bardziej dosłownym znaczeniu. <laughs> Okej, <laughs> czyli jakby to ona go w końcu kochała, czy nie? <laughs> Czy ona miała z tym jakiś problem? Co możemy z tym zrobić? Możemy to obejrzeć. Dobrze, dobrze, nie będziemy niewdzięcznymi już matami. Obejrzymy. Obejrzymy, docenimy, pokiwamy głową, powiemy tak, tak, bardzo ładne. No ładne. Dobrze, tym razem wzięłam na plaży samego Makoe i spróbujemy dokonać wreszcie zemsty, o której mówię już trzeci raz, ale za pierwszym razem Makoa się teleportował do pracy, za drugim razem Aloha musiała iść do pracy, więc mam nadzieję, że do 3 razy sztuka i tym razem uda się wykonać mój mroczny plan.
Unchi Bay. Iba?
Chyba wyszło, jest flirciarski. Nareszcie.
In a
Może teraz się uda.
Bay.
Gadka na podryw? Na razie idzie smooth.
Purple. Hurribinar.
Uuu, dobra, myślałam, że to będzie zbyt ryzykowne, ale widzę, że też mu się podobało. Lubi takie zagrywki.
Yeah, his
O nie!
Lara?
Jak to?
Nizo Brib.
Okana.
Nie!
Yam. Okana.
Czemu to tak działa?
Weepta.
Czemu się tak dzieje?
Fleeman Wayne.
Spróbujemy bardziej neutralnie po prostu go pochwalić.
Drovoy Zarp.
Oh?
Okej, to mu się podoba, jest łasy na komplementy. Okej, dobra, dobrze wiedzieć.
Nabo. Wanna choose?
Coś przyjaznego dla równowagi.
Washinoi Lonkas.
Pochwal strój, pochwalmy go jeszcze, podbudujmy jego męskie ego.
Umre. Rixto. Corn.
Oh.
Hispa.
O nie, już nawet nie chce się przytulać. I czego robisz takie miny?
Nabo. Kalusi.
Bezczelny. Jak on śmie być taki seksowny?
Hejer Dubé.
Tym razem zabrałyśmy naszych przyjaciół do takiego lokalnego centrum kultury i sztuki. Bardzo fajne miejsce. I być może, nie wiem, uda się jakoś miło spędzić czas, dowiedzieć czegoś o kulturze wyspy, może się czegoś nauczyć, może jakoś rozwinąć się intelektualnie. Aloha, do ciebie mówię.
Ooh. Ooh. La la la.
To jest genialne! Zapraszać tutaj przyjaciół i śpiewać za napiwki.
La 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 la. La la. Do do.
O mój Boże!
Do.
Zastanawiam się, czy przeciwieństwa rzeczywiście się przyciągają. Wiem, że to szalony pomysł, ale co powiesz na wspólną kolację w miejscu o nazwie Błękitna Ostryga? Może coś między nami zaiskrzy? What the hell? Przecież to jest Dawid Podsiadło! Oczywiście! Widzę, że mężczyźni w okolicy już wyczaili, że Aloha jest samotną lożką, która szuka silnego męskiego ramienia, na którym mogłaby się wesprzeć. I zaczynają sami się nią interesować. Chyba nie rozmawiali ze sobą z dwa razy w życiu, ale... Jak ty się w ogóle nazywasz? Fetu.
Shaky Gully Galant.
Jak fetus. Kolejka jest, przepani. Możesz nie podrywać innych lożek, jak jesteś na randce ze mną?
Wisu. Kelmifla.
Uh-huh.
Dobrze, porozmawiajcie troszkę. Pochwal, może nie strój, ale pochwal jego osobowość. Bo oni się prawie w ogóle nie znają, to że on ją zaprosił na randkę, to jest dosyć, dosyć dziwne, ale okej.
Sawada Baby. Vebi. Elmina. Was.
Dziel się melancholijnymi rozmyślaniami, trzeba mu wychwalać zalety wegetarianizmu przede wszystkim.
Yadavel.
Oh, Pana Diola.
Jest moja ulubiona opcja.
Wixona Zarspa.
Thip, Vabri.
O, tak.
Yumba Pwib.
Huh?
O dobra, to go chyba załamało. <laughs> Chyba było zbyt wiele.
Chris Solva.
Oh.
Zapytaj o zawód, dowiemy się, gdzie pracuje.
Pinkuba Koiba.
Siba.
Sprzedawca, wyżerka Uryśka.
Arpanaya.
No tak, przecież Dawid Podsiadło był sprzedawcą.
Wapata Bebose.
Okej, sprzedawał żarcie, nie chciał nam dać rabatu, pamiętam, nakrzyczał na nas.
Kipasu Bingo.
Jest materialistą.
Bonnet Grabby.
O, bardzo by do niej pasował.
<laughs> Oh, yes.
Dowiedzmy się, jakie jeszcze ma cechy.
Wissam. Rebanina.
Geniusz! O, no, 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 nasze dzieci będą bardzo mądre.
Sigluna Biro.
Ooh.
Lara.
Uh-huh.
O, jemu się spodobało, a jej nie bardzo.
Ah.
<laughs> Jak już raz zasmakowała mięsa, teraz nie chce przestać.
Olaf Surf.
Może spróbuj, nie wiem, zapytaj, czy jest w związku, tak dla pewności, bo w tej grze to nie jest takie oczywiste, że jak ktoś cię zaprasza na randkę, to nie jest w związku.
Floima Sharnu? Ah, Yoyim.
Singlem! Uff. Może w takim razie pochwalimy go we flirciarski sposób. On nie ma nic przeciwko, już jest flirciarski.
Wadissa Bama.
To jest, tak, to jest zdecydowanie krok w dobrym kierunku.
Never Nose. Skeins Shemay.
Entuzjazmujmy się posiłkiem, bo jemu się podobało, więc spodoba mu się to, że nie
Lives Apple.
Oh, Yipsy
jesteśmy narzekającą szmatą,
Jippa?
Dua.
tylko że
Ha ha!
Guaramikos.
podoba nam się to, co zamówiłyśmy.
Clavi. Oh, Marco Palai.
Oh, Kankuya!
Dobra, no i może jakiś, nie wiem,
Oh,
Nova. Kipuna.
wymieńmy się numerami?
Uno Absip.
Armboya?
Ugh.
Jest bardzo flirciarski. No widzę, że on ostro na tę naszą alohę leci.
Mwah.
O! O! Podobało mu się. Ej, gdzie ty idziesz, koleś? Kurde mol, widzę, że tutaj pojawił się trzeci zawodnik. Czarny koń zawodów o serce wyścigu, o serce naszej bohaterki. Gdzie ten nasz ziomek poszedł? Wystawił nas. Jak bum cyk cyk. A ja tu sernik zamówiłam za 93 simoleony. O, poszedł się przebrać. Może odważna gadka na podryw?
Tip tip. <laughs>
Boojing! <laughs>
Hej, on jest całkiem uroczy.
Yuma.
Może jeszcze z nim poflirtujmy.
Hmm.
Kto by się spodziewał, że taki fetu, jakby mijałam go tyle razy, będziemy januszować. Mogę to po prostu całe sobie schować? Super, świetnie. <laughs> Janusz level miliard. Dobrze, może na jakiegoś drineczka pójdziemy, czy coś? A on jest tutaj. O nie, i talerz przykleił mu się do ręki. To będzie bardzo, bardzo niezręczne.
Kiparao. Mwah.
Oh, <laughs> Skloom. Pimboy.
<laughs>
Shun Yarbacheps.
Borb.
I ten talerz. Ja widzę, że z nim idzie bardzo, bardzo szybko, a ponieważ jesteśmy troszkę zdesperowani.
This is the moment I've waited for. I can hear my heart singing. Soon bells will be ringing. This is the moment of sweet aloha. I will love you
I przy okazji udało mi się zdobyć osiągnięcie Nocny Marek. Sim nie śpi przez 24 simowe godziny z rzędu.
Promise me
Ona nie potrzebuje snu, ona ma miłość.
never.
Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek podobał Wam się, <laughs> zrobił na Was wrażenie, zwłaszcza chodzi mi o tempo, w jakim posuwa się do przodu ich związek. Zachęcam do subskrybowania kanału, w górę łapkowania filmu i widzimy się w kolejnym odcinku za 2 tygodnie, czwartek. Do zobaczenia. Aloha!
I will love you longer than forever. Now that we are one, clouds won't hide the sun.